No cześć wszystkim. Dzisiaj Anioły w strefie końcowej. Jest to kontynuacja Aniołów z boiska z dziewięćdziesiątego czwartego. Ten film jest z dziewięćdziesiątego siódmego. Tym razem mamy drużynę futbolową szkolną, która no niestety odnosi same porażki. Dodatkowo główny rozgrywający, najlepsza gwiazda drużyny traci ojca i opuszcza drużynę. Dodatkowo mamy tutaj bohatera, który modli się znowu o pomoc dla drużyny, żeby w końcu wygrała. No i tym razem również anioły przybywają, żeby pomóc naszym zawodnikom. Mamy tutaj bardzo fajne ujęcia, ciekawą grę aktorską, bardzo fajne gwiazdy. No, tak samo jak w poprzednim filmie, akcja jest dość prosta, wszystko toczy się do przodu, jednakże w finale nasza drużyna musi grać bez aniołów, nie pozwala im na to ich prawo, a finał jest przeciwko drużynie demonów, więc tutaj dodatkowo muszą być nasi zawodnicy zmotywowani. Bardzo ciekawy film. Może nie jest aż tak dobry jak pierwszy. Jest inny. Niektórym może się podobać, niektórym nie. Ale naprawdę przyjemnie się go ogląda na wieczór, gdy już macie święty spokój, albo gdy chcecie obejrzeć coś z, z dzieciakami, to warto sobie coś takiego puścić, bo pomimo upływu lat bardzo fajnie się zestarzał ten film. Tak samo jak pierwsza część. Bardzo przyjemnie się ogląda. Bardzo ciekawy, pomimo prostej fabuły. Naprawdę film dla całej rodziny, który polecam. O tyle na dzisiaj. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia następnym razem. Hej.